Witam szanowne grono graczy. Dzisiaj rozmawiamy na temat golemów. Innymi słowy, mam tu dość interesujący, może nie cały build, ale początek buildu, który jest strasznie obiecujący. Tutaj po lewej stronie będziecie mieli mniej więcej podgląd, jak ten build kosi. Jesteśmy obecnie na levelu 48, tak więc całkiem fajnie. No i to jest build oczywiście kolegi, który testuje golemy. Wersja light, tak bym powiedział, czyli nie za dużo trzeba wydać kasy, żeby to w miarę dobrze działało, ale jak macie bardzo dużo chaosów, naprawdę bardzo dużo chaosów, to w tym momencie możecie zrobić niezłą rozpierduchę. Ja się zakochałem, powiem wam, że to jest naprawdę fajna sprawa. Przejrzyjmy sobie na początku może ekwipunek, bo tutaj mamy bardzo ważne rzeczy jak Clay Shaper podwójny, gdzie właściwie powoduje to, że możemy mieć dodatkowego golema. Tym buildem idziemy czterema, na razie przynajmniej czterema golemami. Więcej golemów może być, ale to jest bardzo droga sprawa, ponieważ musimy mieć pewien klejnot, który powoduje, że pojawiają się kolejne golemy. Nazywa się to Anima Stone. Jednakże koszt to jest około obecnie na Legacy, lidze Legacy 230 chaosów i powyżej, około 300 nawet. Więc bardzo drogo, prawda? Tak więc omijamy ten kamień i idziemy do szczegółów. Słuchajcie, przejdźmy może, zanim pokażę wam umiejętności, przejdźmy może do buildu samego. Build jest niezwykle prosty, zrobiony na Elementaliście. Innymi słowy, tutaj potrzebujemy Leech of Primordial. Innymi słowy, dodatkowego golema będziemy mieli i różne buffy związane z tym golemem. Innymi słowy, 40% zwiększone obrażeń za każdy typ golema. No ale idziemy na golemach pod żywioły, pod żywioł ognia dokładniej. I tutaj fajnie nam się kombuje Elemental Equilibrium. My wysyłamy błyskawice przed siebie, błyskawice uderzają potwory, no i w tym momencie oni mają zwiększone odporności na błyskawice, ale zmniejszone o połowę, o 50% odporności na wszystkie inne żywioły. I wtedy wchodzą golemy ognia i robią spustoszenie. Mniej więcej tak to działa. W tym przypadku tego buildu mamy tutaj wrzucony Death Attunement, chyba tak to się czyta, czyli buff do minionów i możemy sobie zobaczyć tutaj pospolite ruszenie wprost na Grave Pact. Innymi słowy buffy do obrażeń. Tak więc to jest taki szkielet buildu dość, dość prosty. Jednakże mamy tu wbite dwa klejnoty, które już nie są takie drogie. Primordial Harmony jest to gem, który daje nam regenerację potworom, szybkość, regenerację cooldownów i tak dalej. Więc powiem wam, całkiem fajna sprawa. I zwiększamy o 19% obrażenia golemów za każdy typ przyzwanego golema, ale tutaj się nam to nie wlicza mniej więcej do tego buildu akurat. I mamy tutaj golemy, które mają, znaczy mamy Primordial Eminence, który zwiększa nam 17 procent szybkość ataku tych golemów i rzucania czarów. Mamy tutaj również armor, pancerz dla nich i zwiększony o 30% buffy, które te golemy nam dają. Powiem wam, że to jest fajna sprawa z tego względu, że same golemy ognia dają niezłego buffa do obrażeń, więc fajnie się to boostuje. A więc powiem wam, całkiem ciekawie to wygląda. Tutaj mamy jeszcze Lord of the Dead, o którym nie można nie wspomnieć, czyli miniony mają więcej życia i zwiększone obrażenia. Ale jak to w ogóle działa i czemu to w ogóle tak dobrze działa? Z tego względu działa to w taki sposób, że mamy tutaj golema ognistego, którego przyzywamy, ma Greater Multiple Projectile, Concentrated Effect, Control Destruction, Minion Damage Support, czyli 41% więcej obrażeń. No i oczywiście biegamy tutaj na razie w tabula rasa, czyli mamy taką przewagę na niskich levelach, jednakże Spell Echo tutaj świetnie działa z tego względu, że jeżeli zobaczymy sobie na ognistego golema tutaj na samym dole mamy coś takiego, że miniony powtarzają rzucanie czarów również, więc jak atakuje golem, no to dwa razy właściwie rzuca ten swoje spele. Więc całkiem fajna sprawa, w szczególności, że cast speed ma tutaj całkiem niezły, 55% więcej. No i powiem wam, że to jest niezła sieka i 41% więcej obrażeń i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o buffowanie samych golemów, to mamy coś takiego jak Desecrate. Rzucamy to tylko po to, żeby użyć na tym Flesh Offering, czyli zwiększamy poprzez eksplozję zwłok, zwiększamy o 25% szybkość ataku, szybkość ruchu i szybkość rzucania czarów. Całkiem sporo dla minionów. Albo Bone Offering, zwiększamy tutaj szansę na blok, na ataki i blok na spele, czyli bardziej defensywnie tutaj w tym momencie działamy. Tutaj, jak wam wspomniałem, jest Ball Lightning. Ball Lightning służy, tak jak widzicie na filmiku, do tego, żeby rzucać czary i wrzucać Assassin's Mark, czyli klątwę na przeciwników. Otrzymujemy z zabitych potworów Power Charge, otrzymujemy zwiększonego kryta i życie i manę. No i oczywiście Greater Multiple Projectiles i tutaj wchodzi też Equilibrium, jak zapewne wiecie, czyli ten debuff, o którym na początku wspomniałem. Całkiem fajnie to działa, lecą kule przed siebie, wszystkich atakują dookoła. Całkiem fajna sprawa. Mamy jeszcze Convocation tutaj wrzucone, mamy właśnie, to jest ten Bone Offering, tak więc możemy sobie tutaj przywoływać do siebie golemy właściwie, gdziekolwiek przeskoczymy, tam Leap Slamem na przykład przejdziemy na wyższy poziom i tak dalej, pobiegniemy bardzo szybko, możemy przywołać do siebie golemy, one się pojawiają cztery i robią spustoszenie. Powiem wam, świetnie, świetnie to działa, możecie sobie zobaczyć. Anger wrzucony tutaj dla obrażeń i Arctic Armor dla lekkiej obrony. Tak więc powiem wam, Claritka jeszcze tu jest wrzucona, podpięta do Blood Magic i desakracja, to jest to, co mówiłem, tworzenie z trupów i wysadzanie tych trupów w powietrze. Powiem wam, ja się zakochałem, świetnie to wygląda, jednakże koszt oczywiście finalny takiego buildu jest bardzo wysoki.
Jeżeli chodzi o samą broń tam, którą teraz mamy, to nie jest to dużo, to jest właściwie alchemia albo właściwie chaos, jeżeli chodzi o samą broń, no ale w Anima Stone, to jest Prismatic Jewel, kosztuje, no liczmy 300, 250 chaosów, żeby mieć więcej golemów. Ale jeżeli chodzi o inny kamień, Primordial Might, który zwiększa maksymalne życie golemów i za każdym razem jak przyzwiemy jakiegoś golema, to zwiększamy obrażenia również golemów na 8 sekund, dość dużo, około 30%, około mówię. Więc ten kamyczek kosztuje sobie 175 chaosów na lidze, obecnie na lidze Legacy. Więc to jest też dużo, ale my go nie mamy tutaj, Primordial Might. Mamy za to Eminence i mamy Harmony. I w tym przypadku za Harmony płacimy około 20 chaosów obecnie na lidze Legacy, a za Primordial Eminence 2-3 chaosy, nie więcej. Więc tak to w sumie wygląda. Powiem wam, że jest przezabawny ten build, przesympatyczny. Wchodzisz na bossa i on po prostu ginie. Wiele nie musisz robić, biegasz dookoła i wszystko umiera. Oczywiście tutaj mówimy o sześciosoketowych golemach, ale myślę, że jakby Spell Echo nie było na piątce już na tym levelu, bez problemu na piątkę możemy mieć. Myślę, że bez Spell Echo również dobrze by to działało. Tak więc, kochani, to jest build, <laughs> który jest w sumie w pewnym sensie, ta wersja buildu jest dość tania. Mogę wam wrzucić jeszcze oczywiście w opisie wersję na Nekrosa, gdzie będziemy się skupiali bardziej na tych drogich gemach. Zobaczcie sobie opis tego buildu, ale powiem wam, że na becie build tutaj zmontowany pod elementalistkę działa przeniesamowicie, więc w taki sposób możemy tutaj iść. Możemy sobie jeszcze kilka rzeczy tutaj buffy zmontować, jeżeli chodzi o elemental damage, to jest całkiem ciekawa ścieżka, Mastermind albo Pendulum of Destruction. <laughs> Więc kochani, to jest taki build pokazany jako ciekawostka, ale on ma bardzo duży potencjał i jeżeli ktoś chce się pobawić, to serdecznie was zapraszam do tego, żeby coś takiego zmontować. Ponieważ naprawdę wymiata i się świetnie, świetnie można tym bawić. Tak więc dzięki za uwagę, dzięki bardzo za wypożyczenie buildu do pokazania w filmie. No i myślę, że sobie też zmontuję taki build, jak będę miał troszkę więcej chaosów już na normalnej lidze. Czekam z utęsknieniem, aż w końcu to wszystko się ruszy, wejdzie beta live. Tak więc dzięki wielkie, trzymajcie się, do usłyszenia w następnym filmie. Hej!